Cześć kochani, witam Was na kanale Zrób to sam. Dzisiaj pokażę Wam, jak uszyć teraz super modne dzwony, które są teraz dosłownie wszędzie w sklepach. Są one z bawełnianego jerseyu, można spędzić fajnie czas na szyciu i przy okazji zaoszczędzić pieniądze. Najpierw pokażę Wam, co nam do tych dzwonów będzie potrzebne. Potrzebujemy nożyczek krawieckich, centymetra, szpilek do fastrygowania i nici do maszyny w pasującym kolorze. Dobrze jest też mieć takie mydełko lub kredę krawiecką do zrobienia wykroju. Jeżeli chodzi o materiał, ja zdecydowałam się na bawełniany jersey, bo jest on fajnie, lekko sprężysty i jest dość prosty do szycia. Ale oczywiście możecie wybrać dowolny materiał, który Wam się podoba. Na wzór będziecie potrzebować też leginsów, które idealnie na Was pasują, albo jakieś inne na górze dobrze przylegające spodnie z podobnego materiału, które dobrze na Was leżą i na podstawie których będziemy się wzorować. Jeśli chcecie, żeby były jeszcze węższe i przylegające w talii, możecie dodatkowo wszyć w nich gumkę. Najpierw będziemy potrzebowali naszego materiału, dwie warstwy, prawa strona do prawej strony. Potrzebujemy go tyle, żeby zmieścić na nim nasze leginsy na wzór. Spodnie dopasowujemy sobie dokładnie do materiału. Na pewno musimy zostawić sobie tyle miejsca, żeby zmieścić jeszcze naszą rozszerzającą się nogawkę. Jak już mamy je dopasowane, to możemy zacząć robić obrys. Bierzemy naszą kredę krawiecką i odznaczamy wzdłuż formy, zostawiając około centymetra zapasu. Kiedy już to zrobiliśmy, to mamy tak naprawdę tył naszych spodni. Bo kiedy się przyjrzycie dokładnie, to materiału z tyłu spodni zawsze jest trochę więcej niż z przodu. Ten lekki nadmiar materiału dobrze widać w tym miejscu. Tutaj mamy go trochę więcej, a przód kończyłby się mniej więcej tutaj. Zaraz sobie będziemy jeszcze ten przód wycinać. To samo widać na gumce od spodni, że przód jest trochę niżej od tyłu. Ja chciałam, żeby moja nogawka rozszerzała się mniej więcej od kolan. Dlatego wcześniej lekko zaznaczyłam sobie wysokość kolana na moich leginsach i od tego miejsca będziemy rozszerzać.
Możemy posłużyć się tutaj taką linijką lub normalnym centymetrem. Od Was zależy, jak szeroką tę nogawkę chcecie mieć i jak Wam będzie się podobało. Ja zawsze polecam wykroić na początku trochę więcej materiału niż mniej, bo zawsze możemy zwęzić, ale najpierw ocenimy, czy tak nam się podoba. Przy przycinaniu przedniej strony robimy tak samo jak przy wycinaniu tyłu, z tym, że musimy wziąć pod uwagę, żeby w tym miejscu tego materiału było trochę mniej. Więc można sobie to podwinąć i tak odrysować, albo zrobić w tym miejscu trochę mniejszy zapas materiału przy wycinaniu. I to samo robimy tutaj na górze. Ważne, żebyśmy zachowali wymiary naszej rozszerzonej nogawki i przód wykroili dokładnie tak samo. Jak już mamy wycięte obie strony naszych spodni, to zaczynamy od zszycia tyłu. To znaczy, że materiał kładziemy prawą stroną do prawej strony, tak jak wycinaliśmy. I najpierw zrobimy sobie fastrygę tej części. Zszywanie zaczniemy od tej strony. Będziemy zszywać wzdłuż naszej fastrygi, a później jeszcze obrzucimy materiał, żeby się nam nie pruł. Teraz, kiedy mamy zszyty już przód i tył, to dokładnie widzimy, że tył w kroku jest dłuższy od przodu.
Następnie rozłożymy obie części na płasko i położymy jedna na drugą, prawa strona do prawej strony. Najważniejsze to, żebyśmy pilnowali, żeby obie części w kroku leżały równo wzdłuż szwu. Zaczniemy sobie teraz wszystko fastrygować, tak żeby całość była równo i zaczniemy od jednej nogawki, przechodząc przez krok i zszyjemy drugą nogawkę. Kiedy będziemy już mieli zszyte nasze spodnie z jednej strony, to pozostanie nam je tylko zamknąć na zewnętrznej stronie nogawek. I tak naprawdę już będziemy mieli prawie wszystko skończone. I tak powinna nam się teraz całość prezentować. Kiedy zszyliśmy sobie już przód naszych spodni, zszyliśmy je również z tyłu i przeszyliśmy je sobie też w kroku. Tak jak już mówiłam, ważne jest, żebyśmy pilnowali w kroku, żeby szew szedł równo. Teraz tylko obrzucimy sobie materiał od wewnętrznej i zewnętrznej strony nogawki na lewej stronie spodni. Tutaj już super widać, jak wygląda ten nasz przysłowiowy dzwon. Ja sobie też zabezpieczyłam nogawki, najpierw obrzucając jej koniec, a później jeszcze podwijając ją troszkę do środka i przeszywając całość jeszcze raz. Teraz zostało nam jeszcze tylko wszyć pasek na górze, żeby nam się te spodnie trzymały na brzuchu. I w zależności od tego, jak wysoko chcemy je nosić, to taką zrobimy szerokość paska. Możemy na przykład zrobić je z wysoką talią. Gdyby okazały się tu na górze za luźne, zawsze możemy je tutaj jeszcze przeszyć i trochę zwęzić. Na pasek będziemy potrzebowali kawałka najlepiej tego samego materiału. U mnie jest dwanaście centymetrów na szerokość, a długość paska odpowiada szerokości spodni na górze. Kiedy już mamy nasz pasek, to możemy wszyć też kawałek gumki, żeby na brzuchu te spodnie lepiej i dokładniej się nam trzymały.
Wtedy nie zaszywamy tego paska do końca i przeciągamy sobie kawałek tej gumki dookoła. Ale najpierw pokażę Wam, jak doszyć ten pasek. Przykładamy go sobie prawą stroną do prawej strony i fastrygujemy wzdłuż krawędzi. Jak już mamy naszą fastrygę, to zszyjemy to sobie teraz, tworząc ładne wykończenie przodu. Wtedy obracamy spodnie i zaginamy krawędź i zaginamy jeszcze raz do wewnątrz spodni. Przyszyjemy to teraz w ten sposób i będziemy mieli ładne wykończenie z przodu. Tak wygląda to już po zszyciu. Zaczęliśmy sobie od nogawek, później przyszyliśmy nasz pasek. Jeszcze raz pokażę Wam, jak to powinno wyglądać. Czyli zszyliśmy sobie to na początku z jednej strony i ten pasek sobie zagięliśmy do środka i przeszyliśmy to jeszcze raz od wewnątrz. Czyli mamy to teraz zamknięte z obu stron. A jeśli chcielibyście mieć tu jeszcze gumkę, to zostawcie sobie tutaj taki mały otwór na przeciągnięcie tej gumki. Ja zdecydowałam się na taką grubszą i dosyć stabilną. Jak już przeciągniecie gumkę, to zaszywacie ten otwór do końca. Najlepiej wcześniej wymierzyć to sobie na biodrach, ile tej gumki powinno tam być i wtedy można zaszyć. Tak prezentują się moje spodnie i muszę powiedzieć, że jestem naprawdę zadowolona z efektu końcowego. Ten materiał super się tutaj sprawdził. I mam nadzieję, że podobał Wam się ten tutorial. I jeśli tak, to zostawcie kciuk w górę i możecie też zasubskrybować kanał Zrób to sam, tak żeby w przyszłości nie umknął Wam żaden tutorial. Dzięki za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia następnym razem.